Kochani, bardzo się cieszę, że w ten wieczór przyszliście na Eucharystię. Dzisiaj, mając świadomość tej Ewangelii, na wszystkich mszach, jak zwrócone było do ambonki, od ołtarza na, na tych, którzy przyszli na Eucharystię, to pomyślałem sobie, że obecność nasza musi radować Boga. I obecność nasza tu na Eucharystii jest wyrazem naszej wiary w Niego. Ale wiara ta może być naprawdę bardzo różna. Kochani, mówię to, bo chcę dzisiaj podzielić się z wami czymś, co ta Ewangelia rodzi w moim sercu, a nazwałbym to dzisiaj wiara sprawia, że niemożliwe staje się możliwe. Wiara. Zanim do Ewangelii, to chcę przywołać trzy takie obrazki. Jak będę o nich opowiadał, myślę, że będą też wam bliskie. I to są obrazki, które pokazują wiarę taką bardzo ludzką, niereligijną, taką, którą mamy między nami ludźmi. Pierwszy obrazek to z ostatniego wtorku. Marianki nasze we wtorek i w środę były w Częstochowie. Ja z ministrantami, z lektorami i z kandydatami byłem na Kopie Biskupiej. Myślę, że wielu z was tam było. I w ciągu całego tego wydarzenia, tej wycieczki, utkwiły mi, wiele momentów takich utkwiło mi, ale chcę się podzielić dwoma. Oprócz tego, że byliśmy w schronisku pod kopą, to potem jak weszliśmy na kopę, to weszliśmy na wieżę, na górę. I jeden z najmłodszych ministrantów, ja szedłem ostatni, kiedy byliśmy w trzy czwarte, już tak wąziutko, on choć taki mały, to się opierał ręką z jednej i z drugiej strony, idzie, idzie i potem mówi mi, proszę księdza, trochę się boję. A ja mówię, a może damy radę? Idzie, idzie, idzie. Wychodzimy na ten tarasik, tam już wszyscy chłopcy byli. Nie miał siły patrzeć daleko. I tak schował się troszeczkę. Ja mówię, dasz radę być z nami cały czas? No. I kiedy wracaliśmy potem z kopy, poszliśmy zjeść coś i pojechaliśmy do Prudnika Lasu, to zanim tam odwiedziliśmy sanktuarium Świętego Józefa, to podjechaliśmy pod Zielony Krzyż, a tam jest taka zupełnie otwarta wieża widokowa. I ja, mając w głowie tego małego, który możliwe, że ma lęk wysokości, patrzyłem, co robi. Wszyscy chłopcy tam już lecieli. Niektórzy nawet wiedzieli, że ona aż cała chodziła, taka duża.
I ja patrzę, a on jest w trzy czwarte i zaczyna schodzić z powrotem. Ja idąc ostatni, jakby zatrzymałem go tak otwartymi rękami, a on mówi: proszę księdza, boję się, ja mam lęk wysokości. Ja mówię, to chodź, zejdziemy na dół. Wziąłem go za rękę i schodzimy w dół. On się zatrzymuje i mówi: a może dam radę? Ja mówię, chodź, spróbujemy jeszcze raz. I poszliśmy do góry. Potem zobaczyłem w tym małym chłopcu taką rzecz, którą wy jako rodzice robicie codziennie i to wiele razy. Że ten mały chłopiec potrzebował usłyszeć i mieć taką pewność, że ja wierzę, że on da radę. Pomyślałem sobie już potem, jak już wróciliśmy późnym wieczorem do domu, że gdyby tam nie poszedł do góry, to ten dzień dla niego byłby trudny, bo zapamiętałby tylko to, że wszyscy tam byli, a on nie dał rady. Wierzę, że ten malutki da radę. W skrócie. Kochani, nasz Igor, który mieszka na dawnej ulicy Polnej, urodził się z niedowładem nóg. I jakby po ludzku było wiadomo, że nie będzie chodził. Ale jak myślę o jego mamie i o jego tacie, to wiem, że oni są może nie jedyni, ale na pewno pierwsi, którzy uwierzyli, że on będzie potrafił chodzić. I chodzi. Możliwe, że nigdy nie będzie biegał za piłką do koszykówki i nie będzie robił tego, co jego starszy brat, choć go naśladuje w wielu różnych rzeczach. Ale on potrzebuje wiedzieć, że mama wierzy, że on da radę. To jest ta ludzka wiara. Ja wierzę, że tak pójdzie. To jest tak jak rodzice niektórzy, kiedy patrzą, jak ich dzieci dorastają i wcale nie byli prymusami, i wcale nie byli najlepsi, ale naraz wyobrażają sobie, że pójdą na wymarzone studia, takie, które zdaje się, że przerastają. A mama wierzy. To jest coś takiego niesamowitego, że ludzka wiara, no przecież my używamy nawet wśród naszych znajomych, bliskich. Nawet jak ktoś nie wierzy w Boga, to często używa słowa wierzę, że to i to. Ja wierzę, że to i to. Kochani, ta ludzka wiara sprawia, że czasem niemożliwe jest możliwe. Kochani, dlaczego o tym mówię i tak długo? Dzisiejsza Ewangelia jako słowo Boga jest nam dane i to jest taki moment, kiedy Pan Jezus dzisiaj zaprasza nas I pokazuje nam, abyśmy bardzo dbali i troszczyli się nieustannie o naszą wiarę w Niego. To jest szósty rozdział Ewangelii Świętego Marka. Ci z was, którzy byli w niedzielę tydzień temu na Eucharystii, możliwe, że kojarzą Ewangelię tuż przed. Pan Jezus uzdrowił córkę Jaira, uzdrowił kobietę, która przez dwanaście lat cierpia, cierpiała na upływ krwi. I Ewangelia zaczyna się od tego, że kiedy Jezus wrócił do swojego rodzinnego miasta, przyszedł szabat, Pan Jezus zabrał głos i ludzie, którzy Go znali przez trzydzieści lat, no, na jednym placu, na jednym podwórku, na tych samych ulicach byli, mówią, że to jest niemożliwe. Skąd on to ma? Przecież to jest cieśla, to jest syn Józefa i Maryi. My znamy jego braci, znamy jego siostry. I uwaga, to jest coś, co pisze ewangelista Marek, i powątpiewali o nim. Powątpiewać o nim. To powątpiewanie oznacza brak wiary. Ja tak, kiedy przygotowywałem się do tego dnia dzisiaj, to pomyślałem sobie, Panie Jezu, oni przecież byli tak blisko Ciebie. Oni Cię mieli na wyciągnięcie ręki. Nie uwierzyli. Teraz w środę, tą ostatnią, kiedy mieliśmy spotkanie seniorów i w ramach tego spotkania, biblijne spotkanie i te kilkanaście osób, jak siedzieliśmy, yy, mając ten tekst Ewangelii w ręku, to rozmawialiśmy o tej Ewangelii i coś, co mnie bardzo dotknęło, to coś, co powiedziała jedna z pań. Mówi tak, proszę księdza, ten ewangelista pisze, że dlatego, że ludzie tam nie uwierzyli albo powątpiewali, Pan Jezus nie mógł tam zdziałać żadnego znaku. Tylko na niektórych położył ręce i ci odzyskali zdrowie. Dlatego, że ludzie nie uwierzyli, Pan Jezus nie mógł tam nic zrobić. I pomyślałem sobie i też odczytuję właśnie to słowo na dzisiaj Pana Jezusa, który mówi: uwierz mi i dbaj o wiarę, tak jak mama Igora. Zawsze wierzy i nieustannie powtarza mu. Kochani, myślę, że my jesteśmy zaproszeni właśnie do tego, żeby nawet wtedy, kiedy powątpiewamy albo mamy tyle różnych myśli, tyle impulsów z zewnątrz, nie, które rujnują naszą wiarę albo chcą ją absolutnie złamać, żebyśmy naprawdę powtarzali i w sercu, i rozumem: Panie, ja w Ciebie wierzę.
Mi się sypie grunt pod nogami, ale ja mówię, Panie, Ty jesteś moją skałą. Zdrowie się kruszy, a ja mówię, Panie Jezu, Ty jesteś moim lekarzem. Coś dzieje się w moim domu, a ja mówię, Panie, tylko Ty możesz to na nowo posklejać. Ja nie daję sobie rady z moją słabością, jedną, drugą. I mówię, Panie, przecież dla Ciebie wszystko jest możliwe. Kochani, wierzę w to bardzo i chcę razem z wami w tej godzinie właśnie tu być po to, żeby, żebyśmy razem jako Kościół wyznali wiarę w to, że Pan Jezus jest naprawdę Bogiem, że On naprawdę wszystko może. I na koniec, kochani, czasem właśnie przez chyba wielość różnych spotkań i doświadczeń, myślę, że czasem my jako ludzie, jako katolicy, trochę jakbyśmy wiązali Bogu ręce, że Bóg nie może uczynić znaków i cudów. Nie dlatego, że On nie może, tylko że podobnie jak w Nazarecie nie mógł tego zrobić, ponieważ ludzie nie wierzyli. Wiecie, ile jest takich dzieci, w których rodzice nie wierzyli. Trudno jest takim dzieciom. I możliwe, że wiele dzieci mogłoby robić niesamowicie wielkie, piękne rzeczy, ale nie robią, bo nikt w nich nie uwierzył. Kochani, jeżeli taka jest prawidłowość w tej ludzkiej wierze, to tym bardziej między Panem Jezusem a mną, między nami a Bogiem. Panie Jezu, dziękuję Ci, że Ty w nas wierzysz. I dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty jesteś Bogiem. Panie Jezu, dziękuję Ci za każdy dzień i za każde Twoje błogosławieństwo. I dziękuję Ci za ludzi, którzy też uwierzyli we mnie, kiedy byłem mały. I dziękuję Ci, Panie, za każdego człowieka, który po ludzku również wierzy. Panie, daj nam łaskę wiary prawdziwej, Bożej, tej religijnej, abyśmy nigdy nie zwątpili. I pozwól, Panie, żeby nasze oczy widziały wiele znaków i cudów, po to, aby inni uwierzyli. Bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.